Panie i panowie, niewiarygodna rzecz staje się dzisiaj w Podegrodziu. Mamy nowego mistrza. Czy ktoś się spodziewał? Proszę o odpowiedź. Czy ktoś się spodziewał wygrania Głodzika? Wszyscy, panie i panowie, nowy mistrz Sufigs Ekstraklasy. Gdzie jest kapitan? Gdzie jest kapitan? Gdzie jest kapitan? Ja go nie widzę. Michał. Michał, wielkie ukłony, wielkie gratulacje. Pokonaliście, wiesz kogo? Dom Weselny Sylwia, a to jest drużyna historyczna w naszych ligach tak naprawdę. Więc stworzyliście dzisiaj wynik historyczny. Powiedz coś na temat tego spotkania. Już pieprzyć ten deszcz, który teraz na nas leje.
Cóż, no, przejdziemy do historii. Nikt się nie spodziewał. Zaczęliśmy fatalnie z Goldami. Pierwszy mecz 5-0, a potem do samego końca same wygrane. No oprócz dzisiaj. Ale wystarczyło. Ale wystarczyło.
Mistrzów się nie sądzi. Gratulacje, idziemy dalej. Gratulacje, młody piąteczka. Kibicowałeś komu?
Głodzikom!
No oczywiście, Szymon. Szymon, dzisiaj twój kapitalny mecz. Dwoiłeś się, troiłeś się, żeby tych zawodników dzisiaj zatrzymać. Naprawdę, no nie można nic złego powiedzieć. Okej, ta jedna piłka przypadkowa, ale w przebiegu meczu dzisiaj jesteś naprawdę, no mistrz.
Udało się, no, zakładałem, żeby po prostu zrobić wszystko w mojej mocy, żeby nie puścić żadnej takiej szmaty, no i w miarę się udało. No jedna przypadkowa, ale ważne jest zwycięstwo, no nie, to jest najważniejsze.
Prosiłeś o czyste piłki, prosiłem niebiosa, żeby dzisiaj lało. Piłki są czyste.
Tak, super właśnie, byłem, mega wszystkie widziałem, także nie mam na co narzekać. <laughs>
Dziękuję i gratuluję. Idziemy po kolei, Patryk. Dzisiaj poznałem twojego sobowtóra, brata. Ja się pytam, czemu Patryk nie gra? Oni mówią, że to jest twój brat. Gdybyście zrobili zamianę, nie wiedziałbym, który to jest Patryk, a który to jest twój brat.
No Patryk jest jeden, Dawid jest jeden. Ja mogłem tylko grać, ale myślę, że jakbyśmy byli w okręgówce, on by grał też.
No właśnie, ale Patryk, dzisiaj ty robisz też kapitalną robotę już po raz kolejny. Co można po takim spotkaniu powiedzieć?
Bardzo się cieszę ze zwycięstwa drużyny, tym bardziej, że to jest nasze pierwsze zwycięstwo i pierwszy sezon na Orliku. Oby tak dalej.
No kapitalny wynik, gratulacje. Kto tutaj? Krzysztof Mirek, zapraszam, Krzysztof Mirek. Mariusz, przepraszam, już się też może pomylić. Mariusz, no dzisiaj co powiesz o tym spotkaniu? Powiedz może dzisiaj już o Sylwii coś, bo na razie można was tylko chwalić, ale też trzeba przeciwnika pochwalić, powiedzieć coś dobrego. Powiesz coś dobrego?
No pewno, że powiem, no co można powiedzieć. Zawodnicy pierwsza klasa, tak? Ile razy nie wygrywali, ile razy zawsze na podium byli, prawda? Nie są to co jakieś chłopcy do bicia, zresztą było widać, no co myśmy się bronili z kontry, co się udało, to się udało, no przegraliśmy, przegraliśmy, ale na koniec jesteśmy wygranymi. Chciałbym podziękować tylko tym, co w komentarzach mówili, że mamy dużo szczęścia, mamy mistrza, Ukłony dla was, to dzięki wam i tym, żeście nas tak wspierali.
Zachowujesz się jak wczoraj Ponitka, który powiedział, że dzięki hejterom takie wyniki Polska robi.
Dokładnie, dokładnie, to tak samo.
Że was nie hejtowali, tylko powiedzieli, że może nie jesteście w stanie.
Nie, chcieliśmy udowodnić wszystkim, że się mylą. Że to, że jesteśmy świeżaki, to nie znaczy, że nie możemy wygrać. Mamy fajną drużynę.
Piękna drużyna, lecę dalej.
Tak, dziękuję, powodzenia, do zobaczenia.
Dzięki, dzięki, idziemy dalej. Marek, Krzysiek.
Kiedy się nauczysz?
Ja byśmy zestawili Krzyśka Komarka podobne twarze. Krzysiek, po prostu ja się za głowę chwytam, co wy zrobiliście, naprawdę pokonaliście legendy naszej ligi.
No, słuchaj, jak nie wiem, czy pamiętasz, jak się wypowiadałem na hali, mówiłem, że dużo nas gra chłopaków z Ekstraklasy i jak widać, na dzisiaj to można powiedzieć, to zweryfikowało, nie? Gdzie można powiedzieć, nikt na nas nie liczył, a my byliśmy, można powiedzieć, poniekąd pewni swoich umiejętności, no i udało się, nie?
Najważniejsze, że sami na siebie liczyliście.
No to najważniejsze, kurczę. Aczkolwiek no chyba wszyscy liczyli, że jednak dzisiaj padniemy, ale daliśmy radę. Myślę, że wytrzymaliśmy do końca.
Gratulacje. Gratulacje. Jak wywołałem Marka Chochle, to go tutaj wezmę. Marek, do ciebie ciężkie pytanie. Robicie kapitalną robotę. Jest wynik na... Ile? Przypomnijcie w końcówce. Ile było w końcówce, co Sylwia... Ile było? 2-1 dla was? Nie.
Co się stanęło?
Co się stało, że w ciągu pół minuty Sylwia odrobiła dwie bramki i przez to ostatnie 5 minut było takie nerwowe?
To przecież wszyscy wiemy, że mają armaty z przodu, nie? I wiatraki na skrzydłach. No a u nas rozluźnienie, chyba już uwierzyliśmy przedwcześnie, że to mamy. W końcu się udało i tak mamy, także.
Ale na szczęście wróciliście w te szyki obronne, ustawiliście grę i jednak ciężko im było i nie udało się im to zrobić.
No i jeszcze w końcówce mogliśmy dwa razy ukuć. Raz w sumie ukuliśmy, tylko tu sędzia zatrzymał, bo byłem faulowany. Nie no, jak najbardziej mecz na plus. Co prawda przegrany, no ale mówiłem chłopakom, nie zawsze wygrywa ligę lepszy. Tym razem wygrał, nie wiem, skuteczniejszy, systematyczny. No przegraliśmy no dwa mecze, pierwszy i ostatni. Ten ostatni mogliśmy sobie na to pozwolić. No mamy to.
Gratulacje. Gratulacje, Marek. Kto tu jeszcze? Kto tu jeszcze? Krzysiu już był, Szymon był. A gdzie jest Bartek Garwol? Nie ma go. Żona wzywa. Panie i panowie, wszyscy już? Wszyscy? A jeszcze jedna osoba. Gdzie jest Marcin Gut? Marcin Gut. Marcin Gut. Gdzie jest Marcin Gut? To żona, zapraszam. O, wierny kibic, zapraszam, zapraszam, wierny kibic, bo jest taka prawda. Zawodnicy biegają, są tutaj, ale gdyby nie wy, Maciek Smajdor plus Marcin Gut, to tak naprawdę nie wiadomo, czy ten Głodzik by tutaj był, prawda?
No tak, można powiedzieć, że tak jest.
Jak pani zadowolona z sukcesu?
Bardzo, bardzo kibicowałam bardzo. No i bardzo się krzyczałam też przy okazji, bo chyba mnie tutaj było najbardziej słychać. No i tyle, no.
Czyli zadowolenie jest.
Bardzo. Nie wierzyłam, że tak będzie w ogóle, ale dzisiaj no super grali.
Trzeba w nich wierzyć, piąteczka. Krzysiek, który Krzysiek?
Krzysiu, zapraszam cię szybciutko, Krzysiu, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Krzysiu, chodź, tak. Krzysiu, też wielka twoja zasługa. Przyjeżdżasz z Krakowa specjalnie do nas na mecz. Ja normalnie mogę zrobić tylko tak, chapeau bas, żeby pokonać te kilometry w tą i w tamtą stronę. Naprawdę, no, podziwiam, że ci się chce, ale super, nawet z Warszawy przyjechał, ale jak nie przyjeżdża do takiego zespołu?
Jak nie przyjeżdżać do takiej ligi, naprawdę. Ja już ci kiedyś mówiłem, że gram na ligę w Krakowie i tutaj organizacja jest u ciebie naprawdę bardzo super. Także no tutaj z chłopakami też już wcześniej też grałem jeden sezon, także fajna atmosfera, a to się liczy głównie. Także jeżeli jest atmosfera, to jeszcze jak są wyniki, pierwsze miejsce z Gold Teamem ile razy próbowaliśmy też, zawsze były takie mecze tak jak emocjonujące, tak jak teraz i nie wychodziło, także w końcu pierwsze miejsce u ciebie. Fajnie, fajnie. Będę miał taki medal, na pewno go na starość, jak go zobaczę, to na pewno się uśmiechnę.
Będziesz miło wspominał.
Dokładnie. Pozdrawiam ekipę z Chorwacji.
Dzięki, Krzysiu. Dzięki. Zawołaj wszystkich do zdjęcia wspólnego. Panie i panowie, historia pisze się na naszych oczach. Dominująca drużyna Dom Weselny Sylwia, legenda. Drużyna, która jest wielka, bez dwóch zdań, można o nich mówić w najlepszych słowach. No dzisiaj zostaje pokonana, co prawda nie wynikiem, bo 3-2 przegrywają, ale summa summarum tabela jest bardziej szczęśliwa dla Głodzik i Smajdor Team. Oni też zasłużyli na ten awans, ponieważ walczyli od pierwszej do ostatniej kolejki. Chapeau bas dla Sylwii, która przegrywając nawet trzema bramkami jeszcze musiała walczyć i w ostatnich minutach wróciła w spotkanie. Naprawdę wielcy są. Mamy dwie wielkie drużyny, Nowy Głodzik i Wielka Sylwia, ale póki co mistrzem jest Głodzik i Smajdor Team. Dziękuję.